Dzień dobry Państwu, witam Państwa na pierwszej lekcji rysunku zakaźnego. Ja nazywam się Maciej Salamon i wyglądam tak. Nie ma to jednak żadnego znaczenia, jak wyglądam, ponieważ dzisiaj nie będziemy się oglądać, a rysować. Na pierwszej lekcji nauczę Państwa rysować kobietę w ciąży. Przede wszystkim potrzebna jest nam modelka. Ja akurat mam to szczęście, że w domu posiadam jedną taką. Jeśli ktoś nie ma, można próbować sobie ją wyobrazić albo po prostu przerysować to ode mnie. Kobietę w ciąży zaczynamy od narysowania brzucha, bo jest to najfajniejsza rzecz we wszystkich kobietach w ciąży. Następnie piersi i długie ręce. Każda ręka zakończona jest dłonią. I tu pojawia się pierwszy problem rysunkowy, ponieważ dłoń jest najtrudniejszą rzeczą do narysowania, nie tylko u kobiet. Sprawdźmy, czy się wszystko zgadza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wszystko się zgadza. Jeśli jesteśmy w tym rejonie, to możemy zacząć naszkicować sobie też kawałek kanapy z poduchami. Tu jest jedna poducha. W tym miejscu jest druga. I wróćmy do czerwonej kredki. Druga ręka. Dobrze. Sukienka. Długa, druga dłoń. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. 1, 2, 3, 4, 5. Powinno się zgadzać. Teraz rysujemy głowę. Zazwyczaj głowa też jest problematyczna, lecz w przypadku tej modelki, którą rysowałem już dziesiątki razy, nie jest to dla mnie żaden problem. W ogóle z rysowaniem jest tak jak ze wszystkimi innymi czynnościami, czyli jeśli robi się to często, to wychodzi to lepiej, a jeśli robi się to rzadko, to potem trzeba się z powrotem przyzwyczajać. Teraz włosy długie, szyja, obojczyk.
I mamy głowę. W takim razie możemy przejść do nóg. Jak mówiłem, dłonie są bardzo trudne do narysowania, ale stopy też nie są łatwą rzeczą. Na szczęście w naszym rysunku stopy się nie zmieściły. I jeśli ktoś będzie nas pytał dlaczego, odpowiadamy, ponieważ tak właśnie miało być. Kończymy jeszcze kanapę. Tutaj podkolorujemy rancik kanapy. Na kanapie, jak widać, leży też słonik. Warto słonika namalować i tym samym obsadzić modelkę w odpowiednim kontekście. Słonik posiada oczko i wielkie ucho. Z grubsza nasza modelka jest gotowa. Warto by także uwzględnić w niej fałdy materiału. Nie będziemy jej kolorować, ponieważ kredki są drogie i to jest niepotrzebna strata energii, jeśli chodzi o machanie ręką. Może tutaj gdzieniegdzie kawałek takich ciemniejszych miejsc. O. Myślę, że tyle wystarczy. Tak samo zrobimy z nogami. Zaznaczymy tylko ciemniejsze miejsca. Modelka nie frunie nad kanapą, lecz na niej siedzi. Dlatego dobrze by było zaznaczyć delikatny cień pod nią. Wybrałem do tego kolor błękitny. O, teraz nasza modelka już na pewno siedzi na kanapie. Brakuje czegoś u góry. Dlatego weźmiemy jasną, szarą kredkę i narysujemy kawałek ściany znajdujący się za modelką. Okno, parapet, a także kolejny parapet, który znajduje się po jej drugiej stronie.
Nad parapetem znajdują się luksfery, które wcześniej w naszym wynajmowanym mieszkaniu ponoć były akwarium. Na szczęście akwarium już dawno stąd się wyniosło. Na parapecie siedzi konik My Little Pony. Posiada oczywiście grzywę i długi ogon. Ponieważ na modelkę pada piękne, jasne światło, warto by także zaznaczyć je żółtą, w tym wypadku kredką. Pytacie mnie Państwo w listach, jakich używam kredek. Otóż uważam, że ludzkość nie wymyśliła niczego lepszego niż kredki firmy Caran d'Ache o nazwie Neocolor. Kredki Neocolor mają numer 1 albo numer 2. Jedne z nich rozmazują się za pomocą palca poślinionego albo pędzla, a drugie się nie rozmazują i nigdy nie wiem, który numer jest który, aczkolwiek wolę o wiele bardziej te, które się nie rozmazują. Moja córka Helena nigdy by mi nie wybaczyła, gdybym na rysunku nie uwzględnił korony Elzy całej w plastikowych diamentach i szmaragdach. Ostatnie jeszcze ostatnie dotknięcia. Obiecałem sobie, że będę lekcję rysunku prowadził delikatnym i spokojnym głosem, ponieważ wydaje mi się, że właśnie w takim tonie powinien mówić nauczyciel rysunku. Nie uczę rysunku, nigdy nie uczyłem, lecz jeśli kiedyś poza YouTube'em będzie mi to dane, to na pewno będę mówił do studentów spokojnym, delikatnym głosem.
Uważam, że nasz rysunek jest już gotowy. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia na następnej lekcji rysunku zakaźnego. Do widzenia. Żegnam się z Sopotu. Maciej Salamon.